Y'all ready for this?
Witają Państwa i Dariusz Szpakowski.
Włodzimierz Szaranowicz.
To dopiero pierwszy mecz fazy pucharowej turnieju.
Y'all ready for this?
Jak sądzisz, czy sobie dadzą radę?
Oczywiście wiele zależy od gry, ale wydaje mi się, że mogą w tym meczu wygrać.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną komentuje ten mecz.
Włodzimierz Szaranowicz.
Jest okazja na daleki wyrzut. Udany przechwyt i co zrobi dalej?
Bardzo inteligentna gra w obronie. Zawodnicy świetnie pilnują swoich pozycji.
Dośrodkował? Ach! Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo. Skutecznie w obronie i okazja do ataku.
Now give me a beat.
Świetnie to wychwycił.
Murawski. Now give me a beat.
Nie może być innej decyzji. Rzut wolny. Ależ teraz będzie okazja. To strzela! Bramkarz spokojnie pozwala piłce opuścić boisko. Obraniak. Aj, ależ będzie okazja. Znakomity zwód i rywal za plecami. Pole karne, będzie okazja! Nowakowicz. 30 minut meczu za nami. Obraniak. Ach, Widać, że sporo potrafi, ależ teraz odebranie będzie bardzo groźne. Pominięciem środka pola. Słuszna teraz decyzja. Dostrzegł niepilnowanego kolegę. Co teraz? Nowakowicz. No co teraz z tym zrobią?
Check it out. Check it out, yo. Take your chance. Check it out.
Come on, come on.
I hooked you up into the tribal dance.
Come on, come on.
Check it out, yo. Take your chance.
Znakomite podanie.
Check it out.
Come on, come on.
Szukał tam miejsca, uderzył.
Come with me and do the tribal dance.
Get into it. Get into it. Get into the trance. You've got to move it. Feel the temperature into the rhythm. Let the fire burn. So get into it. Get into the trance. This is the rhythm of the tribal dance.
Po raz kolejny w dzisiejszym meczu niecelne podanie tego zawodnika.
The
Pierwsza odsłona poza nami. Włodku, jak oceniasz pierwsze 45 minut?
45 minut zmarnowanych okazji. Z trybun daje się wyczuć lekką irytację tą bezradnością. Nie zanosi się niestety na wielkie zmiany w drugiej połowie, ale chociaż może trochę w końcu się przełamie.
Nie możemy chyba, Darek, narzekać na brak sytuacji i poziom tego widowiska.
I didn't know.
Są natomiast problemy ze skutecznością i wykańczaniem akcji.
To bramkarze mieli w tej części meczu pełne ręce roboty, ale wywiązali się.
I didn't know.
A gol!
Now let it flow.
Ależ piękna akcja!
I didn't know.
Deep down below.
Naprawdę duże brawa! I jaka radość!
Now let it flow.
I didn't know.
Deep down below. Deep down below. Catch me. I'm trapped. Catch me now. Here I go.
Jokic. Cezar. Dośrodkowanie. 30 minut meczu do końca.
Ooh, yeah. You know I'm trapped, baby.
Mavrić.
No, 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 baby.
Dobry przegląd pola.
You know I'm trapped, baby.
Koren.
Do this, go, go, do this, do this, go, go, do this, do this, go, go, do this, do
It's real, it's real.
Odegranie.
this, go, go, do this, do this, go, go, do this, do this, go, go, do this, do this, go, go, do this, do
Dobrze pomyślał? Tą bramką wyraźnie poprawił sobie nastrój. Gol!
We're going for the real thing.
Traci piłkę. Przejęcie szuka z przodu partnerów. 20 minut do końca. Teraz rozgląda się, do kogo zagrać, jest atakowany.
I select the thoughts and needs on the people minds. Come on with my own style. I ain't blind. When I forgot, make sure I find a way to get away, cause it's the real thing. The music flows, the ladies rhymes.
Dobrze rozwija się ta akcja.
Time for some action, cause it's about time. Pay close attention, now you're out of your ear, cause if you roll, you roll with the real thing.
Utrzymują się przy piłce. Nieustające natarcie na bramkę rywali. To jest faul. Rzut wolny. Ależ teraz będzie okazja. No, groźna strata. Wciąż starają się zdobyć zwycięskiego gola. Strata w takim miejscu. Niewiele już czasu do końca tego spotkania. Czy stać jeszcze na jakiś zryw? Znakomita sytuacja. No ciekaw jestem, czy się utrzyma przy piłce. Kapitalna interwencja. No nie udało się zdobyć gola, ale będzie okazja rzutu rożnego. Czy to wykorzysta? Ach, uwaga! Koniec, remis. To oznacza, że konieczna będzie dogrywka. Widać zmęczenie zawodników, jednak będą jeszcze musieli wytrzymać te dodatkowe 30 Dobrze byłoby, gdyby teraz odważnie ruszyli do przodu, bo czasu coraz mniej. Ach, piłka w pole karne. Obraniak. Świetne zgranie! Biega pole. Znakomicie powstrzymany atak.
Szansa! No, wyraźnie zahakał nogę rywala. Będziemy mieli rzut wolny. Koniec, proszę Państwa, pierwszej części dogrywki. Wciąż nie mamy zwycięzcy w tym niezwykle wyrównanym spotkaniu. Widać, że to już ich dużo kosztowało. Są zmęczeni, ale przed nimi jeszcze 15 minut.
Bardzo wyrównane spotkanie do tej pory. Oba zespoły prezentują podobne umiejętności i chyba najsprawiedliwszy byłby remis.
Uderza! Ależ piękna akcja! Gol! Strzał i bramka! Ale skuteczność! To strzela! Pirsa. Pirsa. Koren. Precko. Pole karne wysoko. Koniec. Sędzia odgwizduje zakończenie spotkania. Koniec! Rozstrzygnęli losy w końcu tego meczu na swoją korzyść. Po